Aby nie była za ciężka. Co? Nic. Cześć, zdążyłam. Patrzcie na nią. Spóźniona, roześmiana i szczęśliwa. Chyba się zakochała. Akcje Niko tracą na wartości. To miłość na odległość. Niech korzysta cała czwórka. Z czego się śmiejesz? Jestem zadowolona, bo w końcu układa mi się z siostrą. Naprawdę. Zaczynajmy próbę. Skoro mamy odpowiednie miejsce, skorzystajmy póki czas. Dobry pomysł. Fajnie, że Alma przekonała Pascuala. Właśnie. Jestem. Już myśleliśmy, że będziemy tańczyć bez ciebie. Jak się mają moi tancerze? Gotowi? Jesteś podenerwowana? Dopadł mnie stres przed występem. 45 sezonów temu było tak samo. Opanuj się. To dwa razy więcej niż mój wiek. Nie przesadzaj. Nie przejmuj się nią. Ja też jestem zdenerwowana. Przecież to twój naturalny stan. Słyszysz, co ona wygaduje? Spokojnie. A ty? Co to za przygnębiona mina? Nerwy. Ale bez obaw. Będzie dobrze. Głowa do góry. A ty? Czemu jesteś taki tajemniczy? Co wymyśliłeś, żeby nikt was nie rozpoznał na koncercie? Przyniosłem specjalne maski i stroje. Jego i tak nikt nie rozpozna. Ma różne oblicza i co chwilę zmienia maski. Czemu taka jesteś? Diego robi to specjalnie. Dobrze wie, że lubię się wyróżniać. Tymczasem zjawia się i proponuje takie same ubrania dla wszystkich. Co o tym myśli reszta? Nie obchodzi mnie to. Jeśli chce ukrywać się przed ojcem, jego sprawa. Nie zgadzam się na jego warunki. Mam swój styl. Kochanie, postaraj się. To dla mnie bardzo ważna sprawa. Potrzebuję Twojego wsparcia. Nie postawi na swoim. O takiej trasie marzy każdy artysta. Mój los jest w Twoich rękach. Przemyśl to jeszcze. Przepraszam, ale muszę już iść. Ledwo zaczęliśmy. Wiem, ale umówiłam się. Nie mogę zostać na próbie. Nie lubię, kiedy kłamiesz. Jeśli spieszysz się do tajemniczego ukochanego, nie ma sprawy. Dajcie spokój. Jestem umówiona z siostrą. Czeka na mnie. Przeproście ode mnie Almę. Idź, później nauczymy cię kroków. Nic się nie stało. Bierzmy się do pracy.